Your dad was traveling so much that year that he made this video.
Tata nagrał to, bo tak często był w trasie. Co u Diona?
How's Dion doing? I miss my little man.
Tęsknię do chłopaka. Mówię ci, ten maluch jest wyjątkowy.
I'm telling you, Nicole, that kid is something special.
Netflix. Serial oryginalny.
You're such a special kid.
Jesteś wybitnym maluchem.
You're charming, smart,
Czarującym, bystrym, przystojnym.
handsome.
Weź. Podobno pytałeś o tatę.
Pat said you were asking about your dad.
Mama nic mi nie mówi. Tylko że była burza. Przepana, pluszak! Coś dolega Dionowi. Trzeba nad tym jakoś zapanować. Mamo, długo tak wytrzymacie? Rząd śledzi ludzi z mocami. Wiem o Dionie co nieco. To on przyciąga tę burzę. Gdzie mój syn? Gdzie on jest?
It's you and me.
Jesteśmy sami. Ty i ja.